Dnia pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Rejonowy wszczął postępowanie wobec filmcloud w celu weryfikacji usługi filmy na abonament. W ostatnim czasie otrzymaliśmy wiele zgłoszeń od użytkowników dotyczących podejrzeń o nielegalne działania tej firmy, która zaczęła się rozwijać w naprawdę zatrważająco szybkim tempie. Po przeprowadzeniu śledztwa oraz analizie zgromadzonego materiału stwierdziliśmy, że istnieje uzasadnione podejrzenie naruszenia przepisów prawa z zakresu zbyt zajebistej usługi na rynku. Nasze działania mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa konkurentom oraz zapewnienie uczciwej konkurencji na rynku. Współpracujemy z odpowiednimi organami i instytucjami w celu dokładnego zbadania sytuacji oraz podjęcia niezbędnych środków prawnych. Aktualnie trwają czynności sprawdzające polegające na oględzinach sprzętu, trwają przesłuchania Karola i Krzyśka F, pseudonimy Filek Bros, którym od dawna przypisuje się w branży praktykowanie współczesnego nepotyzmu. Dodatkowo przesłuchania dotyczą również filmmakerów i innych członków zespołu, którzy odpowiadają za produkcję filmów, którym zarzuca się udział w zorganizowanej grupie strategiczno-kontentowej. Jesteśmy świadomi rosnącej popularności filmów na abonament w sieci, dlatego też nasze działania w tym obszarze są szczególnie intensywne. Apelujemy o ostrożność, ponieważ liczne zgłoszenia twierdzą, że korzystanie z usług filmcloud grozi wyprodukowaniem licznego kontentu wideo w podejrzanie przystępnej cenie.